A właśnie, a podświadomość, co chciałbyś coś dodać? Czym jest ta podświadomość właśnie?
Czy chciałbym coś dodać? Czym jest podświadomość? Chyba nie. Wiesz co, podświadomość to...
Bo się mówi, że są takie jakby pola Akaszy, nie? Ja mi się wydaje, że to jest to, że tam jest cały zapis tego świata takiego materialistycznego i tam są te wszystkie informacje o Matrixie tak naprawdę, nie?
Tak, to jest, wiesz, to jest też ta karma taka, jak są karmy powiedzmy narodowe, to myślę, że też jest taka karma światowa, <laughs> można powiedzieć.
No tak, no nie się śmiać, ale
Wiesz, pole informacji, i tutaj trochę mogę z ezoteryką się zgodzić, no jest pole informacji, które oddziałuje na materię, buduje ten świat w jakimś stopniu i przyrodę, i wszystko, co nas otacza. My jesteśmy w tym polu też zanurzeni. Natomiast co ci mogę jeszcze powiedzieć?
no właśnie ta podświadomość też jest jakby jest elementem tego chyba, nie? Tak mi się tak, ja to tak kojarzę, nie?
Mhm.
I właśnie tam jest wszystko. Dobro i tak zwane zło.
Bo mówi się też, że podświadomość to są te nasze automatyczne programy, które mamy.
Tak, no, ale to mówię, one są, nie są w mózgu, jak to się kiedyś uważało, tylko to jest gdzieś
Nie, mózg jest tylko przetwornikiem naszych zmysłów. On musi je przetworzyć, tak jak do komputera masz podłączoną klawiaturę, myszkę, za pomocą myszki masz sterowanie, za pomocą klawiatury możesz wpisać tekst, no ale sama klawiatura i sama myszka to nie wszystko, bo to nie będzie działało. Musi być procesor, który to przetwarza. Fakt, że komputer duszy nie ma, więc się nie komunikuje tutaj z duszą, no ale my już duszę mamy, więc nasz wewnętrzny komputer przetwarza te sygnały dla duszy tak naprawdę.
No ale jeszcze
Stąd na przykład, jeżeli mamy różne choroby, różne zaburzenia mózgu, wtedy komunikacja ciała z duszą jest ograniczona, prawda? I są różne
tak zwane choroby psychiczne.
choroby psychiczne, tak jak na przykład, o masz, prosty, teraz mi przyszło tak do głowy, masz przykład opętań, tak zwane opętania. Przecież opętania to nie są żadne opętania.
Żadna dusza nie może wejść w nasze ciało, jeżeli my jesteśmy w naszym ciele. Nie ma czegoś takiego, że dwa byty mogą być podłączone pod jedno ciało. To w ogóle jest. No ale Kościół robi na tym biznes, na egzorcyzmach, na tego typu rzeczach. To są wszystko rzeczy, które są spowodowane właśnie tym ograniczeniem komunikacji duszy z ciałem.
Właśnie, czyli
Raczej to są rzeczy mechaniczne, fizyczne, mechaniczne, chemiczne, ale dalej w zakresie materii, w zakresie tego świata.
wiemy, czym jest, my jesteśmy świadomością, która korzysta z tej podświadomości tak na innych jakby przestrzeniach, takich niefizycznych tutaj. My nie mamy bezpośrednio dostępu, nie możemy sobie pójść i coś wziąć z półeczki w tej podświadomości, ale jeszcze jest coś takiego jak nadświadomość, takie pojęcie. <laughs> I co jest coś, co byś mógł powiedzieć na ten temat?
Powiem ci tak, nie mam zielonego pojęcia. <laughs>
No, bo to też
Ale zobacz, jeżeli naszym takim ostatecznym bytem jest świadomość, czyli nasza dusza, no to czym jest nadświadomość? To jest jeszcze czymś wyższym niż świadomość? No, raczej to jest chyba taki slogan bardziej, co?
tak.
Czy
To tak naprawdę jesteśmy my, tak mi się wydaje, nie?
nie wiem, jak to rozumieć.
Tylko że w takich by nasza dusza, tylko że czy tam duch, który no dobra, nie będę też już rozwijał, bo ten, ale to jest taki, nie, bo to jest taki, bardziej to moim zdaniem to jest taki, psychologia to rozdzieliła wszystko, nie?
<laughs> No mamy problem, żeby to zdefiniować.
Na takie różne właśnie świadomość, podświadomość, nadświadomość, a tak naprawdę to się zawiera wszystko w jednym, nie?
Ale wiesz, psychologia sama błądzi i brodzi gdzieś tam.
No tak, bo z braku wiedzy porobiła takie kanały, które nas wpuszcza, nie?
Wiesz, jeżeli jakaś nauka nie chce przyjąć duchowości, to próbuje pewne aspekty tłumaczyć w różnoraki sposób, wymyślając różne definicje, teorie i tak dalej. Być może, że właśnie ta nadświadomość jest jednym z takich aspektów, które zostały wymyślone, żeby coś wytłumaczyć.
Bo niektórzy mówią, że nadświadomość to jest to połączenie, to jest to źródło,
Mhm.
czyli Bóg inaczej, nie? Ale dobra. No, to jest tak,
No i w sumie możemy nazwać Boga nadświadomością, ale Że jest ponad, tak? Ponad naszymi świadomościami, no bo w sumie tak jest, no. Bóg jest ponad nami tak naprawdę i
Tylko, że, no tak, tylko że mówię, to są wszystko wymysły ludzkie, tutaj sobie robimy sami pod górkę, nie? Takie wymyślając różne pojęcia i tak dalej, się tyle później to kotłuje i sami się gubimy w tym wszystkim. Dzięki za uwagę. Zachęcamy właśnie do komentowania i życzymy Wam miłego odsłuchu i ogólnie pozytywnych stanów świadomościowych, aby żyło nam się lżej.
przede wszystkim zachęcamy do zapoznania się z wiedzą ojca Pio, która nie jest wiedzą kościelną. Tam jeszcze, znaczy ten tom akurat drugi jeszcze jest bodajże na Indigo Book w internecie.
Mhm.
Pierwszego tomu nie ma, trzeci jest przez Wiesia pisany, ale jeżeli ktoś chciałby na przykład poczytać pierwszy tom, to na stronie ruchsystemumiłości.pl tam są PDF-y, tam są audiobooki pierwszego tomu i drugiego tomu, można się z tą wiedzą zapoznać, nawet dla takich leniuszków w czytelni, w zakładce czytelnia są wyświetlane takie losowe myśli, losowe fragmenty książki, bez konieczności wertowania jej, więc zapraszamy, można się zapoznać z tą wiedzą. Ona jest za darmo, ona jest za darmo. Nawet jak się ktoś z tym nie zgadza, ale warto to nawet poczytać, żeby wiedzieć, o co chodzi, tak?
Tak, ja też zachęcam do odwiedzenia mojego kanału Nina Tego w szkole Ci nie powiedzą. Tam ogólnie wiele kwestii jakby już wcześniej zostało omówionych i cały czas coś tam się dzieje i można sobie zaglądać i inne odcinki, inne wywiady, inne rozmowy i tak dalej, zapoznawać się dla tych, którzy jeszcze jakby nie wiedzą, o co chodzi do końca, to zachęcamy korzystania z tego naszego doświadczenia.
Tak, bądź pierwszym, który się zapoznał z tą wiedzą. Nie czekaj, aż inni ją poznają przed tobą. <laughs> Taka reklama.
Cześć Sambor, na razie.
<laughs> Nie jestem dobry <laughs> z marketingu.
Fajnie, fajnie Ci się udało zakończyć ten temat. Trzymaj się.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam wszystkich miłości.
Możesz pomachać.
Pa!
Ja też macham. Cześć, trzymajcie się.